Koncert kolęd zapomnianych zapełnił świątynię klasztoru Ojców Pallotynów na kieleckiej Karczówce do ostatniego miejsca. Publiczność wysłuchała mniej znane, ale również i znane kolendy i pastorałki w wykonaniu dziewięciu podmiotów artystycznych. W sumie wystąpiło ponad stu wokalistów. Inicjatorem i pomysłodawcą koncertu był europoseł Adam Jarubas.
No, to przede wszystkim pielęgnacja tych naszych wspaniałych, ludowych, świątecznych tradycji w miejscu wyjątkowym. O Karczówce mówimy, że to jest takie nasze miejsce mocy. To, to przede wszystkim jeszcze przeżywanie takie głębsze tych wyjątkowych świąt Narodzenia Pana Jezusa i takie zabranie stąd tej dobrej energii na cały, mam nadzieję, nowy rok.
Występy były naprawdę energetyczne i stały na co najmniej przyzwoitym poziomie. Pod wrażeniem obycia scenicznego, szczególnie najmłodszych artystów, był Adam Jarubas.
Naprawdę olbrzymia wprawa, energia, taka pewność sceniczna, zwłaszcza zaskakująca w przypadku tych najmłodszych twórców. Często pewnie dziewczynki, które tutaj śpiewały, miały może pięć sześć lat, ale już takie wyrobienie artystyczne, ale przede wszystkim taka radość z tego wspólnego bycia.
Pełne obaw przed występem były Grażyna Pałka i Małgorzata Oszust z koła gospodyń wiejskich Sasanki z Mniowa. Pań, które powiedziały, że kochają śpiewać, nie zjadła trema. Ich występ przyjęty był niemalże owacyjnie.
Sasanki bywają wszędzie. Tam, gdzie się śpiewa, są sasanki. Grażynka to nasza solistka i ona nas nakręca, to jest nasz motor. Ale kochamy śpiewać, kochamy śpiewać, idziemy na wzgórza, zdobywamy trasy ze śpiewem. Spotykamy się u nas w Sasankowie ze śpiewem. Także jak to zaproszenie otrzymaliśmy od Sylwii Będkowskiej, od organizatora oczywiście pana marszałka, no nie wahałyśmy się.
Dla nas przeżycie niecodzienne, ale przygotowywałyśmy się i mamy nadzieję, że wyszło całkiem nieźle. Przynajmniej tutaj taką słyszałyśmy opinię.
Wokalistki Sasanek stwierdziły, że warto było wziąć udział w artystycznym wydarzeniu.
Absolutnie nie żałujemy. Rosoły pogotowane, <laughs> mężowie zabezpieczeni, dzieci.
Jutro będzie pomidorowa.
Tak, wszystko dobrze.
Na finał wszyscy artyści z akompaniamentem Leszka Wawrzyły zaśpiewali Gdy się Chrystus rodzi. Organizatorzy zapewniają, że skorzystają z zaproszenia księdza Tomasza Plawnego, rektora Karczówki, i za rok zorganizują ponownie w tej klimatycznej świątyni Koncert kolęd i pastorałek.
Ale mamy już zaproszenie księdza rektora, żeby spotkać się tutaj za rok, w tym roku jubileuszowym i dalej też tę, tę tradycję właśnie śpiewania, kolędowania e, popularyzować.
Miejmy nadzieję, że za rok któryś z zespołów zaśpiewa ulubioną kolędę Adama Jarubasa Lulajże Jezuniu. Wszystkie zespoły otrzymały od organizatorów upominki. Na muzyczną ucztę zaprosili europoseł Adam Jarubas, poseł Czesław Siekierski, księża Pallotyni Stowarzyszenia Apostolstwa Katolickiego, a poprowadziła ją Karolina Kępczyk. Z Karczówki Jerzy Strzyż, S T V Info.